Oto świnka, świnka chudzinka, tak cienka, że prawie nie To świnka, nasza chudzinka,
Widać jej! Z nią każdy dzień naprawdę bardzo fajny jest. O tak! O tak! Świnka!
Kłopoty z pamięcią.
Kukuryku! Ku!
Mniam! To było pyszne śniadanko, mamo. Czasami chciałbym jeść takie śniadanie cały dzień.
Cały dzień śniadania! Mniam!
Do zobaczenia!
Pacienki!
Nie, to nie to. Nie, nie tutaj. O, gdzie to może być?
Cześć, pies. Czego ty tu szukasz?
Mojej wielkiej, soczystej kości, którą gospodarz dał mi w niedzielę.
Pamiętam! To była kość.
Kość!
A teraz nie pamiętam, gdzie ją schowałem.
Rozumiem. Cóż, zakopałeś ją? Zwykle zakopujesz kości.
Tak, właśnie. Pamiętam, że ją zakopałem. Dzięki, cienki.
No tak, ale gdzie ją zakopałeś?
O, no... Nie pamiętam.
No dobrze. Jak ja coś zgubię, to wracam i robię wszystko jeszcze raz. To dobry sposób, żeby coś znaleźć.
Wszystko jeszcze raz? To dobry pomysł. Spróbuję. Ale co mam właściwie zrobić?
To proste. Udawaj, że jestem kością i że chcesz mnie zakopać. Delikatnie.
Spokojnie. Będę uważał.
Teraz idź pod dom i wyobraź sobie, że to niedziela i że gospodarz właśnie dał ci kość.
Dobra. Gospodarz dał mi kość tutaj, a ja poszedłem o tutaj. Szedłem tędy, dotąd, skręciłem tam, potem przybiegłem tutaj, pomachałem ogonem, położyłem kość i powąchałem ją.
Hej!
I polizałem.
<laughs> Pies, przestań! Przecież nie musisz wszystkiego tak wiernie powtarzać.
Nie muszę?
Nie! Chcemy tylko, żebyś sobie przypomniał, gdzie zakopałeś kość. I co teraz?
A potem minąłem stodołę.
Ha? A co wy robicie?
Jestem kością, myszko, a pies mnie zakopie.
Kość! Czy naprawdę tylko ja jestem tutaj normalna? Chyba jednak tak.
Ach, to tu! To tu zakopałem kość!
Na pewno?
Tak, pamiętam. Dzięki, Cienki. Miałeś dobry pomysł. Teraz muszę tylko ją wykopać. Ojejku. Wow.
Jesteś absolutnie pewien, że zakopałeś ją właśnie tutaj? Bo tu jest mnóstwo wykopanych dołów.
A? Ale ja wykopałem tylko jeden. Teraz będę musiał szukać w każdej jednej dziurze, aż jej nie znajdę.
To chyba będzie trwało wieki. Musimy wymyślić coś innego. Już mam! Mogę się zmieścić w każdą dziurę. Zaraz wracam. Uihia! Uhu! Ha! Nie znalazłem twojej kości, pies.
Oj.
Przykro mi. Ciekawe, kto wykopał te wszystkie doły. Coś mówiłeś?
Nie, ja nie mówiłem i. To pewnie mała kurka.
Kość!
Może to myszka mówi i.
Jeśli myślicie, że to ja mówię i, to jest z wami gorzej niż myślałam.
O, więc skoro to nie myszka, to kto? O! <laughs> To przecież kret! I to on wykopał te wszystkie doły.
Krecie, widziałeś może tu jakąś kość?
I znaczy tak czy nie?
Chyba raczej nie.
Więc znalazłem kreta, a zgubiłem kość.
Ojej, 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 pies jest smutniejszy niż pies, który zgubił kość.
Pies zgubił swoją kość.
A więc to o to tutaj chodzi. Jej, teraz rozumiem. Kość!
Aha, rzeczy się gubią i znajdują, ale żeby coś znaleźć, trzeba mieć do tego nosa.
Mojego nosa?
Co to znaczy mieć nosa? Hej! Przecież ty masz najlepszy węch w całej okolicy.
Więc zamiast kopać, to powinienem ją wywąchać, a więc tak właśnie zrobię.
Znalazłem! Mam moją kość!
Kość!
Będzie najsmaczniejsza na świecie! Dziękuję wam za pomoc, szczególnie tobie, Cienki.
Nie ma sprawy. Smacznego, pies.
Mniam! Dziękuję!
Pójdę teraz do domu na kolację. I mam nadzieję, że ją znajdę. Pies jest dobry w chowaniu kości, mamo, ale jak użył nosa, to szybko ją znalazł. Tak, mamo. Umiem cię znaleźć. Muszę tylko wrócić do chlewika i oto jesteś.
I my także!
I wy też, świnki, jak mogłem zapomnieć. Dobranoc.
Dobranoc, Cienki!
Oto świnka, świnka chudzinka, tak cienka, że prawie nie